Już dziś będziemy mieć przyjemność przeprowadzić wyjątkową rozmowę z pacjentką, która poddała się operacji plastycznej piersi i specjalnie dla nas przyjechała, aby podzielić się swoimi doświadczeniami. Zapraszamy Państwa do obejrzenia tej wyjątkowej rozmowy. Jest Pani nauczycielką, która pełni ważną rolę w życiu młodych ludzi, kształtując ich umysły i serca każdego dnia. I dzisiaj porozmawiamy na temat czegoś, co dotyczy Pani nie tylko jako nauczycielki, ale również jako kobiety, o operacji plastycznej piersi. Wiem, że temat jest bardzo delikatny i prywatny, natomiast bardzo istotny, ponieważ porusza aspekty Pani życia osobistego. Rozmowa ta ma na celu zrozumienie, jak decyzja ta wpłynęła na Pani życie oraz jak radzi sobie Pani z powrotem do aktywności zawodowej. Jest również bardzo dobra okazja, aby podzielić się z naszymi pacjentkami swoim doświadczeniem. Zatem jak się dzisiaj Pani czuje?
Czuję się rewelacyjnie, jak każda osoba, która spełniła swoje marzenie.
Rozumiem, że jest Pani pięć miesięcy po operacji.
Tak.
Jak trwała rekonwalescencja? Czy miała Pani jakąś pomoc ze strony przyjaciół czy rodziny?
Tak, na dwa tygodnie przeprowadziłam się do mamy z racji tego, że w domu z trzyletnim synkiem ciężko było wytłumaczyć, dlaczego mama nie może się przytulać, dlaczego nie może podnosić, dlaczego nie może kąpać, dlaczego nie może pozwolić sobie na taką swobodną zabawę.
Mhm.
Dlatego, tak jak doktor zalecił, <laughs> dwa, dwa tygodnie jak księżniczka, zamieszkałam u mamy. Ale wszyscy bardzo mnie wspierali, miałam z każdej strony chęć pomocy i wsparcia.
Może Pani właśnie pochwalić wszystkich teraz na wizji.
<laughs> Dziękuję wszystkim, którzy byli zainteresowani i pomogli, tak.
A właśnie, dlaczego doktor Paweł Szychta? Skąd ta decyzja?
<laughs> Dlaczego doktor Szychta? Z racji tego, że uwielbiam Harry'ego Pottera, a doktor udowodnił, że jest czarodziejem.
Czyli rozumiem, że jest Pani zadowolona z rezultatów.
Oczywiście jestem bardzo zadowolona, a świadomość, że to dopiero pięć miesięcy i na ten finalny efekt jeszcze trzeba poczekać, to też jest bardzo ekscytujące.
Trzeba jeszcze poczekać. Chciałabym jeszcze zadać bardzo prywatne pytanie. Czy powiedziała Pani o swojej operacji swoim uczniom?
U mnie ze względu na sytuację zawodową, że jestem nauczycielem edukacji wczesnoszkolnej, sprawa była <laughs> o tyle może skomplikowana, że ja we wrześniu przyjmowałam dzieci do pierwszej klasy.
Mhm. Mhm.
Więc ja z góry założyłam z doktorem, że najpierw wezmę na barki adaptację tych dzieci i jak już będą gotowe, żeby zostać trochę same, to powiedziałam, że udaję się na operację, ale to za małe dzieci, żeby, żeby zdradzać takie prywatne szczegóły.
Mhm. Oczywiście.
Powiedziałam, że jak wrócę, to nie będę mogła z nimi robić pajacyków na W F ie. <laughs> Ale już mogę.
A jak relacje z koleżankami? Czy one również dowiedziały się o operacji?
Moje koleżanki a, z pracy, a znamy się już i pracujemy prawie dziesięć lat, od zawsze wiedziały, że ten moment w końcu, że ten moment w końcu nadejdzie.
Że to jest Pani marzenie.
W związku z tym, że operacja była w połowie października, a w weekend przed operacją Obchodziłyśmy Dzień Nauczyciela w Jastrzębiej Górze w takim babskim gronie w hotelu, no to pomogły mi w te ostatnie wieczory przejść właśnie tę drogę do marzeń bezstresowo. I były ogromnym wsparciem.
Czyli rozumiem, że operacja plastyczna miała ogromny wpływ na Pani pewność siebie w późniejszym czasie oczywiście.
Tak, oczywiście pewność siebie wskoczyła do góry maksymalnie, ale raczej jestem tego zdania, że to jest tylko dodatek <laughs> do mojej osobowości, takiej zwariowanej. Teraz już jest wszystko tak, jak powinno być, bo to marzenie jednak o operacji to się ciągnęło już latami, latami, ale najpierw postawiłam na macierzyństwo, na wychowanie, urodzenie dzieci. No i później już tylko uświadomiłam sobie, że to jest ten moment, żeby, żeby już teraz tak, że to był ten moment, kiedy operacja piersi y, musiała nastąpić.
Że jest Pani kobietą i warto coś zrobić dla siebie w końcu. Mhm. A czy operacja piersi miała również wpływ na Pani styl życia poza pracą?
Byłam bardzo aktywną osobą, y, chodziłam często na zajęcia fitness i jedyne co, to po operacji dwa miesiące byłam wykluczona, ale teraz wróciłam w pełni do sprawności, y, do aktywności fizycznej, nawet pokusiłam się o bieganie, czego nie robiłam wcześniej y, tak systematycznie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Miałam dłuższą przerwę, więc teraz już nie odczuwam żadnego dyskomfortu związanego z operacją, która by mnie w jakiś sposób blokowała.
I to moje ostatnie już pytanie do Pani. Jakie rady mogłaby Pani udzielić kobietom, które również rozważają podobny zabieg?
Moja rada jest taka, żeby się nie bały bólu, <laughs> bo e, tak naprawdę nie wiem, czy może ja byłam taką szczęściarą i dlaczego, że nie odczuwałam żadnego dyskomfortu.
Mhm.
Nic się nie działo z blizną, nie, nie odczuwałam mm, z ubieraniem problemów, z, z taką higieną, samoobsługą. Więc ja uważam, że jeżeli ktoś bardzo o tym marzy, a paraliżuje go tylko strach, to musi się pozbyć tego na chwilę, bo efekty są e, wspaniałe.
Spektakularne.
I e, tak naprawdę mam przyjaciółki, które po części są już również e, zadowolonymi pacjentkami doktora Szychta i są takie, które za chwilę będą szczęśliwymi e, posiadaczkami nowego biustu i wszystkie jednomyślnie uważamy, że to była najlepsza, będzie najlepsza decyzja naszego życia.
Mhm. Mhm.
Taka związana z naszym ciałem, z kobiecością, z pewnością siebie.
Ja myślę, że ja też mogę dołączyć do tego grona. Myślę, że ma Pani stuprocentową rację i ja także jestem zadowolona z efektów pooperacyjnych, <laughs> ponieważ sama, ponieważ sama byłam niedawno pacjentką doktora Pawła Szychta.
Czarodzieja, <laughs> czarodzieja doktora Szychta, którego pozdrawiamy.
Bardzo dziękuję za tą przemiłą rozmowę. Było niesamowicie Panią poznać i usłyszeć Pani wyjątkową historię.
To ja bardzo dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że Panią poznałam, bo miałyśmy kontakt telefoniczny, miałyśmy kontakt przez Instagrama. Jest Pani odpowiednią osobą na odpowiednim <laughs> miejscu i, I, i wspaniałą wizytówką swojego męża doktora.
Dziękuję ślicznie. I kliniki.
I kliniki, tak jest.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.